Witam wszystkich miłośników turniejów myślenickich. Miło nam gościć tak olbrzymią ilość par. Proszę Państwa, ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Myślenice. Proszę Państwa, organizatorem dzisiejszego turnieju jest Towarzystwo Gimnastyczne Sokół Myślenice. Pragnę przedstawić prezesa towarzystwa, pan Marek Mikoś. Proszę Państwa, pragnę powitać wszystkich zaproszonych gości i oto pierwszy z nich, pan Bronisław Poladzisz, sekretarz Urzędu Miasta i Gminy Myślenice. Witamy serdecznie, który w imieniu pana burmistrza otworzy dzisiejszy turniej. Zapraszam serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, drodzy uczestnicy, Szanowni sędziowie, mili goście. W imieniu burmistrza Myślenic, pana Macieja Ostrowskiego oraz w imieniu własnym chciałem bardzo serdecznie i gorąco powitać wszystkich przybyłych w dniu dzisiejszym do naszego miasta na Myślenickie Zarabie. Życzę miłej zabawy, zdobycia jak najlepszych miejsc, podnoszenia umiejętności tanecznych. Proszę Państwa, ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza Myślenic uważam za otwarty. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, a tych doznań artystycznych wrażeń dostarczać będą pary, które tańczą w kategorii 10-11 lat klasa E, 12-13 lat klasa ED, jak również 14-15 pary klasy E. Poznajmy, z jakich klubów pary przyjęły zaproszenia organizatora i pojawiły się na tym oto parkiecie. Witamy Nowy Sącz, klub taneczny Axis. Kłania się Państwu para z Chorzowa z klubu tanecznego Carmen. Ta sama nazwa, klub taneczny Carmen, tym razem pary z Krakowa. Duo Dance reprezentują Siemianowice Śląskie. Elita Kraków. Z Tarnowa przyjechały pary z Pałacu Młodzieży, klub taneczny Emika. Kłaniają się Państwu tancerze z klubu Evolution Kraków. Witamy gości z Siemianowic Śląskich, tym razem przed Państwem pary taneczne z klubu Flamenco. Kolejni tancerze reprezentują Forum Zabrze. Klub taneczny Gasiek kłania się Państwu. Rzeszów. Gracja Krosno. Powitajmy kolejnych reprezentantów Chorzowa, tym razem klub taneczny Impuls. Sosnowiec Kiepura. I ponownie tancerze z Tarnowa, tym razem klub taneczny Klasa. Witamy pary z Krakowa. Przedstawiam Państwu M-Team Kraków. A oto para z klubu Marengo z Dąbrowy Górniczej. Z Wieliczki przyjechały pary z Małopolskiego Centrum Tańca.
Małopolskie Centrum Tańca, ale pary z Krakowa. I kłaniają się kolejni tancerze z Krakowa, oto klub taneczny Poleczka. Prestiż Mszana Dolna. Ragtime Kęty. Rytm Kraków. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół Myślenice. Szkoła Tańca Pierz Katowice. Styl Kraków. Proszę Państwa, klub taneczny o nazwie tańcz.pl Gliwice. Gościmy również tancerzy z klubu tanecznego Wena Kraków. I wspaniałą listę 28 klubów tanecznych zamykają pary taneczne z klubu tanecznego Złota Para Dębica. Mam nadzieję, że wszystkie pary zaprezentowały się Państwu. Będziemy na tym oto parkiecie w Myślenicach oglądać umiejętności par tańczących zarówno tańce standardowe i latynoamerykańskie, a umiejętności taneczne oceniać będzie komisja sędziowska w następującym składzie. Powitajmy panie sędziny. Maria Nowak, Kraków. Pani Ewa Witos, Gliwice. Przedstawiam panów komisji sędziowskiej. Dariusz Dragan. Witam serdecznie. Pan Andrzej Dominiak. Zabrze. Pan Andrzej Łukomski, Radom. Pan Dariusz Wiewiórka, Kęty. I proszę Państwa, sędziowie skrutinerzy, pan Paweł Łyczko, Kraków. Pan Artur Drąg, Kraków. Proszę Państwa, a sędzią głównym, który będzie czuwać nad prawidłową pracą Komisji Sędziowskiej i Komisji Skrutinerskiej, pan Krzysztof Gronuś, Kraków.
Z przyjemnością Państwu przedstawię osobę, która dzisiaj dyryguje Orkiestrami Świata, pan Jarosław Michałek, firma Sport Dancer Kraków. Witamy serdecznie. Nad zdrowiem Państwa, nade wszystko tańczących par, czuwać będzie lekarz, pan dr Marcin Kwinta. Proszę Państwa, przedstawiam niezwykle ważne osoby, najważniejsze w turnieju, bo to dzięki nim jesteśmy tutaj na tej oto sali, jak również dzięki sponsorom, których będę miała przyjemność Państwu w trakcie turnieju przedstawiać. Oto kierownik artystyczny, pani Anna Wójtowicz, pan Adrian Bochacki. Proszę nam się pokazać, bo to dzięki Państwu mamy przyjemność po raz kolejny gościć w Myślenicach. A kierownik organizacyjny to pani Bożena Wójtowicz. Mam przyjemność Państwu poprowadzić turniej. Ada Wantuch, Kraków, kłaniam się. Witam gorąco. Proszę Państwa, zakończyliśmy naszą wstępną prezentację. Wszystkim parom życzymy samych miejsc pierwszych sukcesów, a nade wszystko zadowolenia z zaprezentowanych umiejętności tanecznych. A tylko wspomnę, iż rywalizację na parkiecie rozpocznie kategoria 12-13 lat pary klasy E. Pokażą nam się w stylu standardowym i dla tych par będzie to runda ćwierćfinałowa. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za prezentację.
Bailemos el ritmo que está causando sensación con esta melodía que te va derecho al corazón. Bailando cantarás sus aires tan románticos, dejándote llevar por el vaivén del ritmo mágico. Verás qué fácil es bailar siguiendo sus compás, tú llegarás al